Siemanko, z tej strony Mit, a to jest odcinek specjalny z My Summer Car, mianowicie jest to ciekawostka, której nie widziałem w ogóle na żadnym polskim YouTubie. A mianowicie nowe intro w grze, patrzcie to, dajemy nowa gra, wpisujemy sobie mitt111, przepraszam. Wpisujemy mitt111, dajemy sobie co chcemy tutaj. Nie wpisuję nazwiska, bo chyba nie trzeba, nie? Ładnie się nagrywa, to musi się nagrać. Patrzcie to, patrzcie to. What? W ogóle to patrzcie, patrzcie. Będzie bardziej popierdolone. What? Patrzcie, kurwa. Pojebane. Kurwa, what? Co za chorzy ludzie to wymyślili, ja pierdolę. Ja jebie. Patrzcie to! Put, what the fuck? Co? Co, kurwa? <laughs> Jesteśmy urodzeni w Satsumie, kurwa, ale jajca. Ja pierdolę. O. Finlandia 1976. Ja pierdolę. Urodziliśmy się. Tak dawno nie było My Summer Cara. Wiem, że czekaliście wszyscy. To intro to po prostu cudowne, no kurwa, what? Co? Ja pierdolę, co to ma do gry? Co to ma do składania samochodu? Jedna wielka brednia. Kurwa mać, to jest jak połączenie Deadpoola z... Nie wiem, kurwa, z jakąś inną chorą grą. No, what? Z tego. Nie było jeszcze... Kurwa, taka gra. Jak to się nazywało? Moment, myślę, jak to się nazywa. Była taka gra, gdzie się kurwa dildosami ludzi tłucze, ja pierdolę. Fuck. Co? Suomi, Finland was born. Nie wiem, czy to się kończy, te intro. Tu jest nasze auto, lecimy do szpitala. What? Gdzie tu jest szpital w ogóle? Tu nie ma szpitala. Poczekajmy chwilę, może to coś zmieni.
Kurwa, jakby to wojna była, naprawdę. <laughs> No teraz lata 95. I nic nie ma. O, chwilowe zacięcie. I przechodzimy do przykrej rzeczywistości, że jesteśmy alkoholikami w 90. Proud to be mortal. <laughs> What? Co? Jaka brednia, ja pierdolę. Coś się zmieniło w ogóle, bo tego nikt nie nagrał. Nie było napisane, że coś jest zmienione. W ogóle to ja widziałem na zagranicznym YouTubie, a to nie będę wam zdradzać tej niespodzianki. W ogóle nasze auto, gdy się urodziliśmy. Nasz kolor samochodu. <laughs> Ja pierdolę, ale brednia, kto by pomyślał. Dobra. To byłoby na tyle. To było z ciekawostek takich. Jak będzie coś ciekawego, nowego, update albo coś, to ja na pewno zrobię odcinek o tym. No widzicie, coś nowego, to zrobię odcinek. Jeszcze tego nie było u mnie na YouTubie. Ja się z wami żegnam, to było My Summer Car. Trzymajcie się ciepło, do następnego odcinka. Na razie, cześć!